Maszyna zniknęła. Kurwa! Niech cię, Copeland! Hej! Ty jesteś z obozu Copelanda!
Nie mój motor, kurwa! Hej, stój, czekaj! Orzesz ty! Nie zabrałem ci maszyny! Słowo! Nie zabiję cię! Przestań uciekać! Jezu Chryste! Spytaj Copelanda, ja nic nie wiem! Hej! Chcę tylko mój motocykl! Nic nie zrobiłem! Orzesz, kurwa! Dobra, to teraz cię zabiję. Boozer, jesteś tam?
Tak, Deek. Masz swój motocykl?
Nie. Ludzie Copelanda zdążyli go zgarnąć. Idę do jego obozu.
Deacon bez odbioru.
I co teraz?
St. John, to ty?
Jakiś skurwiel podjebał mi motor!
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi. Musisz pogadać z Manny.
<laughs> A, dobra, właśnie do niego szedłem.
Jakaś osada.
Hej, Manny.
O, dawno cię tu nie widziałem. Albo byłem zbyt zajęty. Pracuj ciężko, a dostaniesz michę.
Ta, życie obozowicza.
No, życie obozowicza. Czytałem kiedyś książkę Zen i sztuka naprawy motocykli. Znasz ją?
Nie, nie miałem czasu na czytanie książek w dawnych czasach.
No, prowadziłem warsztat, Farewell.
Kurwa, to mój silnik. Chuju.
Kazałem ją przeczytać mechanikom. Bycie mechanikiem wymaga wielkiego spokoju umysłu. <laughs> Spróbuj pracować z pustym brzuchem. Na pewno się skupisz.
Manny, szukam motocykla.
Serio? O. Tego nie chcesz.
A czemu nie?
Dopiero co go przywieźli. Jakiś durny sukinsyn porzucił go w syfie, żeby zardzewiał.
Ja pierdolę.
Do tego go zajeździł. Ten głupek chuja wiedział o motocyklu.
<laughs> Tak mówisz?
To mój.
No, mówię ci. Był strasznie zniszczony. Znaczy, rozłożyliśmy go. Nawet nie miał pompy paliwowej, aby się przydała.
O, stary, pompy paliwowej. Takiej jak ta?
No tak.
Właśnie takiej, Manny.
O, okej. Widzisz, kiedy mówiłem głupek, miałem na myśli tych głupków, którzy przywieźli maszynę. Wiesz, nie przywiązali jej porządnie, <laughs> przez co cały czas obijała się na pasę i...
Deek, pogadajmy.
Mówiłem debilowi, żeby nie zostawił na środku drogi, no co za idiota.
Rozpierducha tutaj była. Wczoraj oberwaliśmy. Znowu wieczyści. Już dwa razy tu byli. Niektórzy mówią, że szukają siebie i Boozera.
Wiesz, jak jest. Ludzie w syfie mówią różne rzeczy.
Podjebaliście mi kurwa motor. Wysadzić was, kurwa?
Ludzie tutaj dbają o swoich. Ale po kilku dniach bez jedzenia... Sam wiesz, jak jest.
W jeziorze nic nie ma?
Łapiemy trochę pstrągów. Do jeziora spływa woda z roztopów. Nikt go nie zarybia i wkrótce nie będzie czym go łowić.
Mam 3 mołotowy.
Chyba wszędzie tak się dzieje.
<laughs> Jaki negew w ogóle.
Za dzieciaka przyjeżdżałem tu polować ze staruszkiem.
Kałach.
Budowaliśmy ambony myśliwskie, kładliśmy na dole lizawki i jazda. Czasami mieliśmy tyle dziczyzny, że nie mogliśmy tego przejeść.
Z tego co wiem, kiedyś takie zabawy były nielegalne.
Wiesz, ojciec uznawał jedno prawo.
No one są podobne.
Konstytucję Stanów Zjednoczonych. Szkoda, że nas Ameryka, kraina wolności.
Nie, M4 to nie.
Bez dwóch zdań.
Widziałem ostatnio Leona.
Nie wiem, jaka jest różnica w magazynku.
Tak?
Miał mi coś przywieźć.
Właśnie pamiętam magazynek taki domkowaty jakby, ale nie pamiętam, w
Tak mówisz.
Ludzie tutaj bardzo cierpią, Deek.
którym to konkretnie było.
Ach, Leon!
Dick? Kurwa, ja mam na imię Dick? Jak Dick?
Tak, mówiła, że zniknął. Nikt go nie widział.
To może tak. Znajdź jego skrytkę i wróć do mnie. Do mnie, Deek. Jeśli tak zrobisz, wiesz.
Ty jesteś Dick. Pussy. To wolę być Dick niż Pussy, jak ty.
Zobaczymy, co dalej.
Motocykl, który twoi ludzie ukradli, a potem rozebrali na części.
To złom, Deek. Złom.
Aha. Będę to miał na uwadze.
Ale masz mordę. Jakby ci diabeł nasrał.
Fajna czapka.
Co?
Nie, ta.
Trzymaj łapy przy sobie.
Wyluzuj. Leon nosił taką czapkę, nie?
Cope, przysięgam ci, że...
Dosyć. Chcesz robić interesy w moim obozie? Musisz zrobić dla mnie parę rzeczy.
Cope! Kurwa. Okej. I tak tu jestem, więc czego chcesz?
Co mi się podoba. Grupa włóczęgów napada na moje konwoje zaopatrzeniowe. Wprowadzili się do wieży radiowej na zachód od góry O'Leary. To nie twoje podwórko?
Nie, nie moje, ale zajmę się nimi.
Tak właśnie myślałem.
Deek, Deek. Czekaj, chciałem cię tylko przeprosić. Nie wiedziałem, słowo.
Masz blade pojęcie, ile czasu spędziłem dłubiąc przy tym motocyklu? To był motocykl włóczęgów, Manny.
No wiem, no wiem. Wynagrodzę ci to, przysięgam. Zrobiłem coś nowego.
<laughs> To gówno nazywasz motocyklem?
Wiem, to nie jest... Słuchaj, rozejrzę się za nowymi częściami. Załatwię to. Przysięgam.
Dobra, co z moim customowym bakiem, Manny? Wiesz, tym, który dostałem od zmarłej żony. Za czymś takim też się rozejrzysz?
Jezu, Deek, przepraszam.
Zejdź mi, kurwa, z drogi.
Czekaj, załatwię. Dobra.
Jezu, to nawet obok motoru nie stało.
Hej!
Boozer, jesteś tam?
Jest.
A jak się trzymasz? Jak ręka?
Mówiłem, będzie dobrze.
Dobra, no to podjadę jeszcze do punktu kontrolnego Niro. Poszukam tych sterylnych bandaży i maści czy czegoś.
Jasne, dobra, jak chcesz. Przejdę się, sprawdzę, czy wszystko gra.
Boozer, nie, nie, masz oparzenia trzeciego stopnia. Zostań tam i odpoczywaj, jasne? Będę najszybciej jak się da.
Może... W sumie chyba... Nie wiem, może przydałoby się coś na ten ból.
Dobra, jasne, jasne. Spróbuję coś znaleźć. W sumie...
A tu już jestem. <clears throat>
Dobra, jest. Punkt kontrolny Niro. Teraz muszę znaleźć coś na tę jego rękę. Wow!
On te kurwa drzwi też tak delikatnie otwiera, że ja pierdzielę, nie?
Sterylne bandaże. Gdzie oni mogli trzymać coś takiego? Tak, sterylne bandaże. Właśnie tego potrzebuję. Teraz muszę tylko podrzucić to Boozerowi. O!
Nie lubię osobiście takich tych.
Nasza jednostka szykuje się do ewakuacji. Dosłownie kilka minut temu dowiedziałem się, że nasza praca tutaj to strata czasu. Całe setki zarażonych nadchodzą tu autostradą z Farewell. Nie powstrzymamy ich. Przejęli punkty kontrolne. Wycofujemy się! Dobrze, już idę. Wycofać się! Nie! Czekaj! Nie, oni nic nie zrobili! Niech Bóg nam pomoże.
Trzeba było się zmyć z kumplami. Witaj w moim świecie, głupi sukinsynu. Boozer, jesteś tam? Boozer, niech cię szlag, odpowiedz. Nie odpowiada. Gdzie on polazł?
<gasps> Jaki chuj się rzucił w ogóle?
Hej, Boozer, wiesz, znalazłem ci coś na łapę.
Dobra, on żyje.
Boozer?
To nie kurwa Boozer, on nie ma... A, to...
Kurwa.
Dobra.
Boozer!
To on, bo ma rękę.
Hej! Hej!
Kurwa mać.
Chuj, że to nie on, bo nie widziałem ręki u tego walenia.
Kurwa, Deek. Mogłem ci odstrzelić ten głupi łeb.
Słuchaj, poczekaj. Daj obejrzeć rękę, dobra?
Nie, zostaw, dam radę.
No już, pokaż mi ją.
Dam radę!
Dobra. Kurwa.
Tylko Deek. Dzięki, bracie. Ja wyjdę z tego, nie? Nic mi nie będzie.
Kurwa, nie wiem.
Deek, jak leci? O, miałem trochę czasu, coś dla ciebie zrobiłem.
Dzięki, Boozer. Tak, wpadnę jak tylko będę mógł. Bez odbioru.
St. John, tu Copeland. Od kilku dni nie widziałem twojego ziomeczka Boozera. Kiedyś robił dla mnie kursy. Wiem, że z nim jeździsz. Próbowałem go wywołać, ale cisza w eterze. Jak go zobaczysz, powiedz, żeby wpadł się ze mną przywitać. Byłoby miło pogadać. Copeland bez odbioru.
Siema.
Cześć, Boozer.
Jack mawiał, że promienie słońca na chromie to najlepszy budzik.
Jack gadał dużo głupich rzeczy.
Jakiego u nas?
Płaczący anioł. To musi być tutaj. Gdzie masz tę swoją skrytkę, Leon?
A.
To tutaj.
Ej, kuc... Będzie rozpierducha chyba.
Dobra, co my tu mamy?
No to kurwa beton.
Może w jednej z nich.
Otwieramy. Pchaj.
Mam. Teraz muszę tylko rozkminić, komu to oddać.
Kurwa. Jak?
Boozer! Boozman, słyszysz mnie? Normalnie mi nie uwierzysz. Właśnie widziałem pieprzony śmigłowiec.
A śmigłowiec? O czym ty mówisz?
Śmigłowiec Nero! Przeleciał tuż nade mną, jakby mnie tam w ogóle nie było.
Ech, po takim czasie nagle znikąd pojawia się federalny śmigłowiec?
Wyśledzę ich i zobaczę, co oni tu do cholery wyprawiają.
Hej, Deek. Uważaj. Nie zbliżaj się do nich za bardzo, póki nie dowiesz się, co oni tam robią. I nie rób nic głupiego.
Przestań, ja nigdy nie robię nic głupiego.
A, dobra. Kumam. No właśnie trochę głupie by było, jakby nie mógł tego schować.
Wow, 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 czekaj, czekaj! Chyba zwalniają. Ta, zatrzymują się.
Ej, kurwa. Zgaś te światło, typie.
Słuchajcie, chcę, żeby ten teren został odcięty, zrozumieliście? Ruszajcie! Do roboty. Ruszamy! Robi się. Jasna sprawa. Ruszam!
Badacz z Niro? Co oni tu do cholery robią? Muszę sprawdzić, dowiedzieć
Czekaj, najpierw zrobisz bandaż, kurde.
się, co kombinują.
Nie, nie zrobisz.
Trzeba to zrobić po cichu.
Tu mam iść do tego typka? Tak.
Notatka 2000. Po podążeniu śladem dużej mobilnej grupy liczącej między 500 a 600 sztuk udało się potwierdzić, że miejscem hibernacji obiektów jest...
Pani doktor, widzę w grafiku na jutro teren 23, tak?
Podsłuchuj. Dobra, podsłuchuję.
Nie, to O'Brian.
Jasne.
O'Brien.
Szlak, na czym to ja skończyłam? Udało się potwierdzić, że miejscem hibernacji obiektów jest grota High Desert, czyli teren 15.
Kurwa.
Podeptane rośliny przy wejściu oraz obecność śladów stóp, co widać na załączonych zdjęciach, wskazują, że miejsce to jest używane od dłuższego czasu.
Myślałem,
Musi tu być miło i przytulnie.
że mamy zaskoczyć tego doktora, doktorkę.
Jak wskazuje czujnik ruchu zamontowany przez porucznika O'Briana, około 447 obiektów weszło do jaskini dzisiaj rano. Zalecane wysłanie ekipy kontrolnej po godzinie 19, żeby dostać się do wnętrza jaskini i dokładniej ocenić warunki.
Zaprzyjaźnij się z nimi.
Uwaga dla doktora Andersona.
Aha.
Pańska teoria, że obiekty degenerują w kierunku prymitywnych zachowań nocnych, wydaje się coraz bardziej prawdopodobna. Koniec raportu.
Nie wchodzisz tam.
Jebany O'Brian!
Nie słyszałeś? Ponad 400 obiektów.
On wciąż żyje.
A to nie są nasze zwyczajne, przeciętne świrusy.
Skoro O'Brian nie umarł w obozie dla uchodźców, to co się stało z
To trzecie stadium.
Ale śpią jak dzieci.
Sarą? Nie, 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 zapomnij, zapomnij.
Poza tym pytałem, czy ty wchodzisz.
To niemożliwe.
Nie mówiłem, że ja to zrobię.
Nie ma już dzieci. A obiekty nie śpią, tylko są w stanie hibernacji. Obudziłeś kiedyś hibernującego niedźwiedzia?
Nie.
No wkurwił się chyba.
A hibernującego świrusa obudziłeś?
W zasadzie to tak. Byłem jednym z ocalałych z kopalni White King.
Jezu.
Widziałem, jak jeden rozszarpał mojego kumpla, jakby obierał banana. Te kombinezony chronią przed wieloma rzeczami, ale nie przed nimi.
Jasna cholera, kapralu. Jezu, tak, tak mi przykro.
Ta misja była zjebana od początku.
I właśnie dlatego nie wejdziemy do środka.
Ktoś tak powiedział.
Gdybyśmy zablokowali te jaskinie, to, no nie wiem, zmniejszymy ich populację.
Nie wiem, kapralu, jest tu dużo jaskiń. No dobra, wynosimy się stąd.
No, a idziecie?
Odciąć jaskinię? Ta, jakby to kogoś obchodziło.
Wycofujemy się! Ładować, ładować! Dawaj, dawaj, dawaj!
Boozer, jesteś tam? Boozman, odezwij się.
Kurwa, weź ten, debilu.
Deek, hej, jestem.
A kiedy wyjeżdżaliśmy z Farewell, ten typ z Niro, żołnierz czy kim on tam był, ten, który zabrał Sarę.
O czym ty?
Miał identyfikator. Jak miał na nazwisko?
O Boże, O'Brian. Gęba ci się nie zamykała. Przez całą drogę aż do Three Fingered Jack.
Ten koleś żyje.
O, to on.
On żyje, Boozer.
O czym ty mówisz? Byliśmy tam, cały obóz został wybity do nogi.
Nie no, wiem o tym, ale usłyszałem... Dostałem się na ich lądowisko i...
Zaraz, zaraz, wlazłeś na ich lądowisko? Co ty?
Posłuchaj mnie. Usłyszałem ich przez radio. Mówili o kimś, kto nazywa się O'Brian.
Deek, lepiej.
Nie, Boozer, to nie tak. Po prostu... Hej, no... Prześpij się trochę. Bez odbioru.